Maciej Kurzajewski postanowił w wyjątkowy sposób uczcić zbliżający się koniec wakacji. Dziennikarz zostawił ukochaną Katarzynę Cichopek w kraju i ruszył na rodzinne wakacje z synami. Gdy pochwalił się wspólnym zdjęciem, ludzie zaczęli zachodzić w głowę, kiedy odezwie się Paulina Smaszcz. Na reakcję nie trzeba było długo czekać. Była ona jednak mocno zaskakująca. Ostatnie dni przed końcem wakacji Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski postanowili spędzić osobno. Aktorka została w Polsce i ruszyła na urlop z córką, a jej ukochany wyjechał z kraju, by spotkać się z synami. Dziennikarz jest ojcem Franciszka i Juliana. Starszy z nich mieszka we Włoszech, gdzie założył rodzinę i zmienił nazwisko, przyjmując to żony. Mówiło się, że chłopak nie chce być kojarzony z rodzinnym skandalem. Choć Maciej deklarował, że ma świetny kontakt z pociechami, była żona przekonywała w mediach, że ci mają do niego żal o romans z Cichopek. Cóż, najnowsze zdjęcia pozwalają wskazywać, że Franek i Julek jakoś niespecjalnie się o to gniewają. Kurzajewski wyjechał z Polski. Spotkał się z synami. Kurzajewski zamieścił bowiem ich wspólne zdjęcie z plaży, a fotkę opatrzył trzema serduszkami i hashtagami. Internauci pisali jednak głównie, że tylko czekać, aż Smaszcz się odpali. Ja to daję czas do godziny i się pani petarda odpali, że dzięki niej ma pan ponowny kontakt z synami, pisała jedna z fanek. Paulina Smaszcz komentuje. Cóż, miała rację, bo Paulina faktycznie pilnie zareagowała. Jej reakcja jest jednak dość zaskakująca. Smaszcz już na początku wpisu oznajmiła, że rodzina jest najważniejsza. Można. Można. I to jest właśnie rodzina. Rozwód, rozstanie, nowe związki nie mają znaczenia, gdy są dzieci. Potem kontynuowała. Dzieci nadal są rodziną związaną z ojcem lub matką. Nikt nie prawa ich porzucać, zostawiać, odrzucać lub rozwodzić się z dziećmi. I powtarzam po raz setny, że wiek dzieci nie ma znaczenia. Każde przeżywa to na swój sposób, bo dzieci kochają i ojca, i matkę. Trzeba zrobić wszystko, żeby dzieci miały wspaniały kontakt z każdym z rodziców, bo to my dorośli powołaliśmy je na świat i jesteśmy za ich życie odpowiedzialni. Dorośli niech tworzą nowe związki, nowe relacje, nowe życie, ale pamięć i odpowiedzialność za własne dzieci jest najważniejsza, napisała Paulina. W komentarzu dodam, że jesteśmy przekonani, że gdyby na zdjęciu była jeszcze Kasia, wpis petardy nie byłby tak milutki. Dziękuję, że jesteś z nami, do usłyszenia.